No i lato się zrobiło pełną parą. Wszystko zarośnięte. Ciepło. Dawno mnie nie było, bo i upały były, i słabo wychodziło. Także nic nie nagrywałem. Ale teraz wybrałem się na wypadzik w środku tygodnia. I tutaj mam dołeczek. I z tego dołeczka wypadła jakaś monetka. I z tego co patrzyłem, to już będzie coś starszego. Zaraz zobaczymy. Mniej więcej już tam widziałem. O właśnie. To będzie jakieś Królestwo Polskie. Widać orła dwugłowego. O, a może Królestwo Kongresowe nawet. Bo chyba widać orzełka w środku. W tym orle. Tak, chyba będzie Królestwo Kongresowe, bo tu chyba orzełek jest w środku. Zaraz przeczyszczę. Może się dowiemy, co to jest. Troszkę przeczyściłem, ale nie za dużo, bo niestety ta moneta się rozwala. Ale wydaje mi się, że to będzie tak, Królestwo Kongresowe. Niestety z drugiej strony to nic nie widać praktycznie. Ale po wielkości to będzie jeden grosz. Jeden grosz. Królestwo Kongresowe. Dobra. Lecimy dalej, oby coś jeszcze było, bo ostatnio nie farci. Do następnego. Macie jakiś lepszy sposób od, na odreagowanie po ciężkim tygodniu pracy niż kopanie w takim pięknym, spokojnym lesie? Bo ja tylko tak mogę odreagować, odpocząć, wyciszyć się. No jeszcze jak wpadają takie fanty, to już naprawdę Tutaj teraz mam dołek. Już chodzę jakiś czas, jakieś pół godzinki. Ale zobaczcie, takiego guzika to jeszcze nie znalazłem polskiego. Widzicie to? Ja nie wiem, co to jest za guzik. Chyba druga R P, ale zobaczcie, on jest jakiś pozłacany. Jeszcze takiego guzika to nie znalazłem. Czyżby jakiś oficerski? Ale strzał. No nie wiem, oczyszczę zaraz z tyłu i zobaczę, jakie tam są sygnatury. Ale jakiś orzeł jest całkiem inny i jest jakiś pozłacany. Dobra, oczyszczę trochę, zaraz się włączę. Zobaczcie, oczyściłem trochę. Ale co najlepsze, tu żadnych punc nie widać. Póki co nic nie widać, żadnych punc. Ale zobaczcie, jaka to jest piękność. Tu był na sto procent pozłacany guzik. Ale co to jest? Żadnych punc nie ma. Nic nie widać. Ale wydaje mi się, że to będzie druga R P, a nie współczesny. Ale widać złoto. Czy to jakiś oficerski? Co to jest? Dobra, będziemy dochodzić do tego, co to jest, ale zapowiada się zacnie, naprawdę. Chodzimy dalej, do następnego. Zobaczcie, coś się zaczyna dziać. Tam mniej więcej, bo tam był ten guzik yy, z orłem w koronie. A tu mam kolejny dołek i w grudce tu widać kolejny guzik. Zaraz zobaczymy razem, co to jest za guzik. O, tak się odcisnął. Bez uszka niestety. Co to jest za guzik? Carski? Chyba carski będzie. Zaraz przeczyszczę, pokażę. Ale wydaje mi się, że to będzie carski guzik. No i mamy guzik carski. Co prawda słaby stan. Z tej strony przynajmniej, ale coś tu widać. O, dwugłowy orzeł. A z tej strony widać punce. Z tej strony nawet lepszy stan niż z tamtej. Tak to wygląda. No dobra, idziemy dalej. Dobrze się zapowiada jak na razie. Do następnego.
Dzisiaj taka sceneria, czyli tak jak zwykle las. No i mamy pierwszy dołeczek. I z pierwszego dołeczka jakaś monetka wyskoczyła. Gdzie ona jest? Tutaj. No i będzie stare dobre międzywojnie. Pięć groszy. Ale zobaczymy, który rok. O, dobra, teraz coś widać. Pięć groszy. Rocznik dwudziesty trzeci. No dobra, pierwsza monetka dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie dalej. To do następnego. Piękne słoneczko dzisiaj, piękna pogoda. I mamy kolejny dołeczek tutaj. I w tym dołeczku widać monetkę. Co to będzie za monetka? No i mamy kolejne międzywojnie. Jeden grosik. Rocznik. Rocznik, rocznik. Zaraz się włączę, przeczyszczę ją, to pokażę, bo na razie nic nie widać. Dobra. Przeczyściłem troszeczkę, ale w dalszym ciągu za bardzo nie widać. Wydaje mi się, że trzydziesty któryś. Ale nie dojrzę. trzydziesty ósmy? Coś takiego. No dobra, idziemy dalej. Do następnego. No i chodzimy, kręcimy się dalej. I teraz fajny fancik wyskoczył. Zobaczcie. O, świeci trochę za bardzo. Patrzcie. Ale fajny fant. Jakaś broszka, jakaś spinka w kształcie motyla. Ale super. Ciekawe, czy to srebro. Dosyć ciężkie, więc może być srebro.
Zaraz przeczyszczę, jeszcze pokażę, ale fajnie. Cały czas jakieś monety wychodzą i tak dalej, to jakaś odskocznia. Zaraz przeczyszczę, jeszcze pokażę. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Jak prawdziwy motyl. Trochę przeczyściłem. Już mi się wydawało, że, że to nie srebro. Ale tu jest jakieś bicie. Ale jakieś dziwne. U osiem. Ale chyba nie będzie srebro. Ale co to za oznaczenie? U osiem. Ale piękne. Niestety tu kamyczki już wypadły. Dwa. Ale fajny fancik. Piękna broszka. Teraz pochodziłem chwileczkę, nic nie było. Ale na szczęście teraz tutaj koło samej drogi dołeczek mam. I tutaj kolejna, można powiedzieć, biżuteria. Dzisiaj spinka do mankietu. Ale jeszcze takiej nie miałem. Tu jakaś zdobiona. Wszystkie takie miałem, gdzie tylko ta jedna część się ruszała, a tu się dwie ruszają. O, takie zdobienia. Fajnie. Znowu coś, coś innego, nie tylko monetki. Fajna rzecz. No dobra, do następnego.